W życiu każdego mężczyzny przychodzą dwa krytyczne momenty, kiedy musi zagrać w Age of History i wygrać wojnę ze Związkiem Radzieckim. Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w trzecim odcinku już z Age of History trzy. dwa, przepraszam, Boże, trzy. Ja już mentalnie jestem w Age of History trzy. Kontynuujemy wojnę ze Związkiem Radzieckim. Przypominam tylko, że, że jeżeli seria wam się podoba, polską od roku trzydziestego szóstego, żebyście zostawili lajka, będzie mi bardzo miło. I jeżeli nie subskrybujecie tego kanału, to serdecznie zapraszam. A ja postaram się pokonać Z S R R i jakoś, nie wiem, może wstać na nogi to... O Boże, pięć tysięcy jednostek, stary. Ale na szczęście mam troszeczkę dywizji dookoła, więc może nam się... Ty, ale ładnie front wyrósł. Nie kliknąłem tury. Dobra, jestem nobem. Boże kochany. Jezus, i teraz ja dałem szansę Związkowi Radzieckiemu, moi drodzy, na comeback. Mogłem tutaj oczywiście porobić jakieś dywizje, powerbować coś, ale widzę, że... Dobra, powoli. Słuchaj, trzy tysiące ludzi leci tutaj. Twoje dwa leci tutaj. Ty lecisz tutaj, robisz combo. Twoja piątka wjeżdża na pełnej. Tu się cofa połówka. Tu lecisz ty, ty go supportujesz, nawet żeby ich zatrzymać. Okej. Tutaj trzeba wreszcie się przeorganizować przy tym Krymie, albo na niego już konkretnie wejść. Tutaj wejdziemy tak, ty wejdziesz tu, ty wejdziesz tu, twoje osiem tysięcy rusza też tu. Dobra, twoje trzy tysiące stary ruszy tutaj i te siedemset ruszy tu, okej. Dobra, mniej więcej ruchy porobiłem i tutaj było bardzo dużo jednostek, trzeba by było podwerbować trójeczkę i już nie mogę więcej. Dobra, zobaczymy. Uwaga, oglądamy. Dobra, tej prowincji to nie szkoda, bo tam nic nie było. O Jezus. Dobra, ty, ale się utrzymałem, no to chłopie. O Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus. Ajdź. Nie wiem. I w takiej sytuacji się zastanawiam, cholera jasna, czy nie lepiej by było dobić te tysiąc jednostek zamkniętych Związku Radzieckiego, czy lepiej to olać, bo oni sobie będą w stanie zrekrutować, nie wiem, pięć razy więcej. E, tak się zastanawiam, może wejdę na Sewastopol. Ej, tutaj ładnie. O, dobra. Okej, dobra. Z tych czterech tysięcy tysiąc dwieście pójdzie tu, ty lecisz tutaj, bracie, już bez gadania, ty lecisz... Dobra, ty się zatrzymasz. Wy lecicie do sumy tutaj i się przeorganizujecie. Twoje trzy tysiące leci tutaj, tu jest osiemset jednostek. Wiesz co, ja bym ich puścił po prostu na Petersburg, niech lecą, jolo. Zobaczymy. A tutaj postaramy się troszeczkę zatrzymać i troszeczkę postaramy się, tak wiecie, rozejść. Troszeczkę może gangrenowo, ale jednak trzeba tak zrobić. Tutaj jest wszystko ok, tu jest wszystko ok, tu jest wszystko ok, tu jest wszystko ok. Tutaj jest, będzie problem na tym froncie. Ja sobie tutaj zwerbuję dwa tysiące siedemset i tutaj też sobie dowerbujemy jednostki.
Uff, no dobra, panowie. Róbmy to. Prowincja nie jest zaopatrywana. No, no trudno. Dobrze. Leć. Dobra, okej. Związek Radziecki się ogarnął i wyrównuje już front. A ja mam duży, ogromny wręcz, mogę powiedzieć, problem, bo nie mam jak ich zatrzymać, a Jugosławia, panowie... Oj, oj, oj. Jugosławia mi tutaj nic nie pomaga kompletnie, nie? I to jest problem, ale Krym zajęty. Okej, dobra, to się udało. Ty wjedziesz tutaj. Tutaj nie ma co ogarniać. Twoje trzy tysiące idzie tu. Ty robimy ofensywę wielką, ogromną. Tu już nie ma na co czekać. Trzeba iść do przodu na całym froncie i trzeba zająć się werbunkiem. I to takim naprawdę masowym werbunkiem. Dawać jednostki, a może tu jednak jeszcze? Nie, tutaj... Aha, nie mogę zwerbować więcej, to dziwne. Głupie trochę. No ale dobra, zwerbowaliśmy się tutaj. Eee, tutaj też się... Nie mogę się dowerbować, dobra. Panowie, jeżeli chodzi o Z S R R, rozmowy pokojowe moglibyśmy robić tak, że X D. <laughs> Dosłownie, y, ja myślę o rozmowach pokojowych, myślę w takim kontekście leciutkim, y, żeby troszeczkę tych punktów tutaj zabrać. Troszeczkę pro-, może Krym dla siebie. No nie ukrywam, żeby mi ta y, wojna ze Związkiem... Poczekaj, zobaczymy. Wyślę żądania. Uwaga. Okej, dobra. Jednak chyba Z S R R odrzuciło rokowania pokojowe, y, z tego co widzę. I powiem tak, szczerze, troszkę im się nie dziwię, bo chyba są silniejsi ode mnie, chociaż ej, ten front zaczyna wyglądać naprawdę dobrze. Okej, odrzucili chyba, nie? Rokowania pokojowe, chociaż nie wiem. Dobra, ty idź tu. Tutaj nie ma jednostek, a nie mam co tutaj zwerbować, bo to są tereny ok-, okupowane. Tutaj zwerbujemy czwórkę i ty lecisz tu. Ty lecisz już dalej. No powiem tak, wybaczcie, ale nie mogę się już zatrzymywać, nie? Ty lecisz tu, ty lecisz tu, ty lecisz tu. Okej, ty lecisz na północy, tu jest wszystko okej. Mam cztery punkty ruchu. Wiecie, co zrobię? Zwerbuję tutaj cztery tysiące i wyślę je tutaj, nie? Nie wiem, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, czy, czy nie, ale jedyny, na jaki wpadłem obecnie. Dobra, dawaj. Okej, tutaj robię kontrę. Okej, mam to. Dobra, zablokowane. No, tutaj idziemy do Petersburga. Tu jest okej. Ej, panowie! Wiecie, co jest najgłupsze w tym wszystkim? Że ja prawdopodobnie tą wojnę wygram, nie? To w sensie, yy, czekaj. Mm, tu byś ruszył, żeby ich zmiażdżyć, a ty byś ruszył tak. Ty byś ruszył tak. Ty byś tutaj wysłał większość wojsk. Ty ruszysz tak. Ty ruszysz... Okay, tu mam jednostki, więc mogę to olać. Ruszaj tak. Ty stoisz, twoje siedem tysięcy się dzieli na pół. Okej, i ty lecisz tu. Twoja czwórka leci tak, tu leci dwójka, tu leci połówka, ty lecisz tu i ty go wspierasz. Okej, twoja trójka leci tu, twoja czwórka leci tu. Panowie, nie wygląda to źle. Nie ukrywam, że troszeczkę się podjarałem e, tak naprawdę, bo ta wojna ze Związkiem Radzieckim wyzwala we mnie bestię. E, po prostu bestię planowania. I powiem tak.
Ja jestem chyba w stanie tą wojnę wygrać, nie? Z tego co widzę. Oni mają wojnę ze mną i z Jugosławią, okej. No dobra, zobaczymy. Jeżeli już uda mi się zająć Moskwę na tej grze, w sensie na Age of History, to będę najszczęśliwszym człowiekiem na ziemi. Okej, dobra, tego się spodziewałem, yy, tej ofensywy. Mhm. Dobra, to się nie liczy. Tutaj jest... Wszystko zostanie wyrównane bardzo powoli. Fantastycznie, panowie. Idealnie. Idziemy do przodu, tylko trzeba o nasze tyły zadbać. Dobra. Tu wszedłeś, tu wszedłeś i tu wszedłeś. Idealnie, chłopie. Lol, ja wyrównałem bardzo dobrze, moi drodzy, teren. Dobra, idź tu. Ty idź połówką tu, ty idź tu. Twoja czwórka idzie do przodu, ty idziesz do przodu, ty zostajesz, ty wspierasz go tutaj, paroset jednostek. Twoje siedem stów atakuje tutaj na spółę. Ty idziesz na Smoleńsk, ty idziesz tu, ty idziesz na Newel, a ty wspierasz tutaj te jednostki i się prze, przerzucisz w tą stronę. Twoja czwórka oczywiście poleci tutaj. Dobra. Twoje tysiąc dwieście leci tu. Wy jesteście przeorganizowani. Panowie! To jest chyba ten moment, nie? To jest chyba ten moment, ten groundbreaking, czy co, jak to się tam nazywa po angielsku. Ale to jest chyba ten moment, w którym troszeczkę zaczynam tę grę rozumieć. I ona mi się zaczyna coraz bardziej podobać, nie? Więc czekaj, wejdziemy sobie tutaj. Dobra, teraz twoja piątka leci tu. Twoje dziewięć stów to by dobrze było, jakby zostało i czekało na posiłki. To też, to też. Yy, tutaj spróbujemy zająć sumy. siedemset jednostek, ty polecisz tu na wsparcie. Ty wyślesz mu tutaj wsparcie sześć stów i lecisz tu. Ty wspierasz troszeczkę i lecisz tu. Tu, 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 tu. Dobra. Twoje tysiąc dwieście leci tu. To jest tysiąc siedemset to było mojego sojusznika. Ty lecisz tutaj połowa i ty lecisz tu na wsparcie. Wow! Wow! W sensie wiem, że to jest głupie, że o Boże, co za debil, a ja wygrałem w Związku Radzieckim pięćset tysięcy razy, ale stary, ja nie wygrałem nigdy, więc to jest, to jest taka pierwsza wojna, która mi nawet wychodzi. Jakkolwiek i postaram się ich złamać. O, wiedziałem, że jakąś prowincję zostawiłem pustą. Okej, z tego co widzę, to jest nawet w porządku, tylko nie będę miał tej stówki y, czym odepchać. To jest bardzo złe, bo oni mi się rozejdą. Dobra. Mm, tego nie mogę skancelować, tego ruchu, prawda? Oj, nie, mo- nie da się chyba cofnąć rozkazu, nie? Ruchu. Coś takiego. Dobra, zrobimy tak. Ty ruszysz dalej, ty ruszysz dalej. Eee, ty przejdziesz tak, ty przejdziesz tu i ty przejdziesz tu. Ty ruszysz na pomoc.
Wy się tutaj wycofacie. Ty ruszysz tu, ty ruszysz tu, żeby to mm, po prostu zmiażdżyć. Ty do tutaj przeniesie posiłki, oczywiście. Tutaj leci, lecisz, ty zostajesz i teraz tak. O Boże, jestem dwie prowincje od Moskwy i powiem tak, no tutaj wyślemy tysiaka, tu wyślemy ciebie, tu wyślemy połówkę tych wojsk i się zaczniemy troszeczkę powoli rozchodzić tutaj przy lekkim wsparciu. Tu zostajesz, tu zostajesz, tu zostajesz, chociaż w sumie to powiem tak, mógłbyś spróbować ruszyć tu. Nie, nie, nie mam już ruchu. Okej, dobra. Uwaga, sprawdzamy. E, tysiąc jednostek to jest jeszcze nawet okej, nie? No i patrz. Ty, ale Związek Radziecki się chyba z tego, co widzę, troszeczkę ogarnia. Okej, idealnie. Uuu. Ajajaj. No dobra. Mhm. Troszeczkę słabo. Rusz tu i rusz tu, żeby zrównać front. Wystańcie. Twoje, twoje dwa koła idzie tutaj. Wy stoicie. Wy stoicie, stoicie, stoicie. Ty idziesz tutaj połową. Ty będziesz szedł tu i tu. Ty idziesz tutaj na Kercz. Ty wracasz powoli. Ty się rozchodzisz. Ty się też wracasz. Tutaj werbujemy trzy tysiące, nawet dwa razy. Wy się transportujecie już mniej więcej. Dobra, ja podejdę pod Moskwę. Ryzykuję, ryzyk fizyk, nie? Jak to mówią, kto nie ryzykuje, ten Moskwy nie zdobywa, a ja tutaj jestem ryzykantem. Zobaczymy. Dobra. Okej, tutaj oczywiście, no zawsze ta Rumunia, ta Jugosławia to też nie mogłaby tam podejść z tymi jednostkami i mi jakoś wesprzeć, cokolwiek, stary, no, cokolwiek, chłopie. Okej. A Boże, i kliknąłem turę jedną. Debil. Dobra. Teraz tak, uwaga. Wy zdobywamy Moskwę. Wy zdobywacie Moskwę. Ty lecisz tu, ty lecisz tu. Troszeczkę trzeba iść do przodu. Okej, zrób tak. Zrób tak, ty idziesz na wsparcie. Ty wychodzisz z Kercza w ogóle. Dobra, i teraz tak, ty tu, ty tu, ty tu. Tutaj nie mam jednostek, więc trzeba zrobić tak. Okej, wy się ruszacie. Twoje sześć tysięcy powinno iść tu, twoje dwa tu, twoje trzy tu. Ty idziesz na wsparcie, ty wspierasz, ty wspierasz, ty wspierasz. Dobra. Jest cały czas ofensywa fantastycznie prowadzona. Ja zapomniałem, że tu jest w ogóle drugi front od Związku Radzieckiego z Rumunii. I to jest duży problem, bo ten Związek Radziecki zatrzymać to jest naprawdę iks de. Z tego, co możecie tutaj zobaczyć, bo oni mi się teraz rozlewają po prostu gangreno. O, Moskwa moja, moi drodzy. Idealnie. Ale cztery tysiące jednostek pod Moskwą, to ja tam mogę jedynie, wiecie co zrobić? No, bona wyssać, że tak powiem. Wygląda to bardzo niekomfortowo. Mhm. Dobra.
Mhm, mhm. Dobra. Oj, oj, oj. No i desant Związku Radzieckiego na moje plecy, nie? Będzie trzeba się z nim oczywiście uporać. Może nie tutaj, może tutaj. Okej. Dobra, dajmy tyle. Nie ma co, nie ma co dużo werbować, nie? Wiesz, nie ma co też panikować zbytnio. Zróbmy to tak, że wejdziemy tu połową i tu połową. Ty postarasz się zrobić tak. Okej, ty polecisz tu, ty polecisz tu, dobra, ty polecisz tu. cztery tysiące lecą, no pod Moskwę by się przydało, ale tam mam bardzo mało dywizji, nie? Oj, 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 dobra. No nie mam innego wyboru, będę musiał to jakoś zaatakować. Nie mam już też punktów ruchu. No dobra, zobaczymy, spróbujmy. Dobra, Moskwa została odcięta, ale nie zajęta. Okej, to jest najważniejsze. Oni się tu rozchodzą, bo to była ich tura. Teraz jest moja tura, Jugosławia się trochę budzi z tego, co widzę. Na szczęście oczywiście. Dobra. Git. Twoje dwa koła leci tu. Ty lecisz tu. Ty lecisz tu. Okej. Ty się dzielisz. Poczekaj. Poczekaj. Co ja w ogóle powiedziałem, stary? Poczekaj. Chodziło mi o to, że ich podzielimy. Dobra, ty wejdź tu, ty wejdź tu. Boże, ja mam tyle jednostek na plecach, że to aż dziwne jest. Leć tak. Ty lecisz tutaj. Ty lecisz tu. Dobra. Ty idziesz dalej w Związku Radzieckim. Wykorzystajmy te punkty ruchu, bo mogę, to chociaż starajmy się podejść troszeczkę bliżej do tej Moskwy. Dobra. Ale ładna ofensywa, stary. Uuu, Moskwę mi zajęli. No to było do przewidzenia, nie? Ale będę ja znowu... Boże, zobacz, jak to oni się rozchodzą tam na południu. Tragedia. Dobra. Mhm. Dobra, dobra, dobra. Okej, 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 okej. Hmm. Powiem tak. Rzucę wszystkie jednostki X D. Rzucę wszystkie jednostki praktycznie. Nie wiem, czemu mi to poszło na południe, nie mam pojęcia, ale to no, nie był mój zamierzony ruch. Z tego, co mogę wam tylko powiedzieć. Wejdźmy tak. Ty lecisz tu, le, ty lecisz tu, ty lecisz na Petersburg. Ty się rozchodzisz oczywiście dalej, bo muszę zagarnąć jak najwięcej prowincji. Ja też, widzicie, oni mi się tutaj gangrenowo, że tak powiem, rozchodzą. Ja was muszę podzielić na coś takiego. To nie? Ja was muszę wycofać. Te trzy tysiące musi lecieć do przodu. Nie, no jest nawet okej. Nie wiem, czy jest okej, czy ja sobie staram wmówić, że jest okej, nie mam pojęcia. Okej, to zostało odbite. To zostało też, widzę, Związek Radziecki idzie z no właśnie, klasycznie. Dobra. Moskwa zajęta, świetnie. Mhm. Petersburg zajęty. Dobra.
Okej. Hmm. Z jednej strony, jakbym podciągnął odwody, to bym był w stanie ich podomykać, nie? Tak w sumie. Z drugiej strony bardzo się tego boję, tej wojny otwartej ze Związkiem Radzieckim. I powiem tak, ja wiem, że to głupio wygląda i głupio to zabrzmi, ale ja bym chciał pokój. Bo ja się muszę troszeczkę przeorganizować, bo to wygląda bardzo źle. Spróbujmy sobie stworzyć taką Rzeczpospolitą. Mamy tych troszeczkę punktów. Może te Z S R R by się zgodziło na jakiś taki pokój pomniejszy, żeby tych punktów, żebyśmy trochę wymarnowali. Okay. Może jeszcze Krym. Rumunię to bym e, szczerze chciał troszeczkę olać, e, no bo nie ukrywam, mnie to troszeczkę nie interesuje. Mam jeszcze cztery punkty, dobra. Uwaga, wyślij żądania, wyślij żądania, ok, i poszła tura i chyba Z S R R odmówiło, no bo z tego co widzę, no to chłopy ruszają do kontrofensywy i dalej walczą, więc... Hmm, dziwne. Dobra, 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 dobra. Ej, czyli ja nie wiem, yy, rozmowy pokojowe, poko po, propozycja została... Co? Ale jak propozycja została odrzucona? Dlaczego Jugosławia ma coś w ogóle do powiedzenia w tej wojnie? O co tutaj do jasnej cholery chodzi? I dlaczego tak to wygląda? Dlaczego Jugosławia odrzuca mi propozycję pokoju? Czy branie tutaj sojuszników jest jakieś bezsensowne, beznadziejne i, i tak dalej? Bo ja już tego, no powiem tak, no ja już tego troszeczkę nie rozumiem. Uff. Mega dziwne. Nie wiem, o co chodzi z tą Jugosławią, no ale trudno. Moskwy też już prawdopodobnie nie zajmę. Mój sen o zajęciu Moskwy, no właśnie. Okej, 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 okej. Dobra. Mm, oczywiście. Dobra, teraz moja ofensywa i... Dobra. Moskwa będzie moja, prędzej czy później. Tylko... O Boże. Nie, tu trzeba prosić o pokój. Chłopie. Mhm. Ja tu proszę o pokój. Czy jest opcja wyrzucić Jugosławię oczywiście jakoś yy, z tego tego? Bo ja chcę jako Wielka Rzeczpospolita zebrać trochę terenów, a oni się nie godzą na pokój dla mnie, nie? Ja nie wiem, o co tu chodzi, panowie. Pomocy. Po prostu potrzebuję pomocy. Weźmy tak, weźmy tak, weźmy tak. Dobra. Weźmy tak. Z S R R by się pewnie zgodziło, nie? Nie wiem, Jugosławia ma trzy punkty, to wy nic nie możecie zająć. Nie wiem, to? Nie wiem, stary, no. Wyślij żądania. Okej. No i teraz patrz, stary, no. Kontra leci ogromna, a ja nie umiem pokoju podpisać.
Tragedia. <laughs> Po prostu tragedia. Nie wiem, czy będę musiał tu coś werbować. No i oczywiście Jugosławia mi pewnie odrzuciła pokój, stary. Yy, nigdy więcej sojuszników w tej grze. Nigdy więcej. Co w ogóle ta Jugosławia ma do powiedzenia, stary, yy, w trakcie mojego pokoju ze Związkiem Radzieckim, no? Jak to jest możliwe? Jestem... Zobacz, Jugosławia... Yy... Nie no, to jest nienormalne. Jak Królestwo Jugosławii, rozmowy pokojowe. Ja, ja tego nie, nie rozumiem, o co tutaj w ogóle chodzi. Nie wiem. O co tu chodzi? Dlaczego ta Jugosławia mi odrzuca pokój? Co to ma w ogóle znaczyć, nie? Jugosławia mi, chłopie, nie pozwala pokoju podpisać. X D. Tragedia. No dobra, roz, rozlejmy się jeszcze. Zobaczymy. O, tutaj widzę kontra. No to co? No to trzeba mass moba zrobić w tych prowincjach. Zbytnio nie mam wyboru. Będę musiał te jednostki przeorganizować i dopiero później porozsyłać, wziąć jak najwięcej. Moskwa prawdopodobnie nie zostanie przeze mnie jeszcze zajęta, bo oni mnie totalnie na razie rozjadą, z tego co widzę. Okej. Mhm. I dopiero tutaj będę kontrował, bo ja się muszę dopiero rozejść, widzicie, na froncie całkowicie, bo oni robią dużą kontrę. O, właśnie o tym mówię. Kolejny raz mnie rozjechali. Dobra, Twer zajęty, jestem znowu pod Moskwą. Okej, dobra. Ale nareszcie kończymy sprawę, yy, chociaż w Rumunii, nie? Dobra, jestem pod Moskwą. Okej, słuchaj. Zrób tak. Wyślij tutaj z tysiąc ludzi. Ty, wyślie, yy, ty wyślesz na Moskwę też tysiąc. Wyślesz tutaj yy, swoje siły. Twoje trzy koła zostanie podzielone tak, że tutaj polecisz ty, ty polecisz ty. Ty polecisz tu, ty polecisz tu, ty lecisz tu, ty lecisz tu, ty lecisz tu. Niech się rozejdą. Mhm. Te twoje tysiąc osiemset zostanie wysłane tutaj, ty zostaniesz wysłany tutaj. Okej. Yy, rozwiąż yy, te pięćset jednostek, okej. Boże, rozwiąż to do zera, bracie, bo to jest niepotrzebne kompletnie. Tutaj wszystko zostało przeorganizowane. Tutaj jest kontrofensywa, której nie zatrzymam. Za cholerę. Yy, tego nie będę w stanie zrobić. Mam jeszcze troszeczkę punktów ruchu, więc postaram się je wykorzystać jak najlepiej potrafię. No i zróbmy tak, żeby im troszeczkę tutaj linie zaopatrzeniowe niszczyć. Nie wiem, czy to oczywiście coś daje, ale na mój chłopski rozum chyba tak. Mhm. Zobacz, z jaką oni ofensywą idą, stary, nie? Okej, dobra, tutaj to zostało zajęte. Dobra, git, git, git. Mamy Moskwę, mamy to, mamy to. Fantastycznie. Ja też się zastanawiam, czemu A I na przykład w tym momencie nie korzysta z słabości Związku Radzieckiego. Też tego nie rozumiem teraz, na przykład. Bo tak czysto teoretycznie, no to oni mogliby to zrobić. Bo przecież Z S R R jest teraz giga słabe, jak to się mówi. Bo Yy, mają wojnę ze mną i są totalnie wymęczeni. Więc dlatego też nie kumam, dlaczego oni na przykład czegoś takiego nie robią, no ale okej. Okay. Mogę to rozwiązać. Nie, to jest sześćset jednostek i one gdzieś idą. Rekrutuj więcej, przenieś, plądruj. Przenieś? Nie, nie chcę ich przenosić. Chcę was po prostu rozwiązać. W cholerę. Tak samo jak i was. Okej. Boom. I was też. Rozwiąż idealnie. No dobra. Bierzemy dodatkowe jednostki. Dobra. Okej. Widzisz? Patrz. Ja już nie mam jednostek na Ukrainie, stary. I jestem w ciemnej dupie. Dosłownie. I to wszystko. Ja nie mam tutaj jednostek, nie mam jak podesłać, yy, nie mam jak tego wykontrować. Muszę troszeczkę bardziej podzielić staki. Oho, no właśnie, to już się zaczyna ten werbunek. Masowy. Okej, tutaj dostałem punkt, to dawaj. Ale i tak dobrze mi idzie ta wojna ze Z S R R. Przynajmniej mi się tak wydaje. Yy, znając życie, komentarze mnie szybko wyprowadzą z błędu. Mhm, dobra. Dobra, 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 dobra. Do Moskwy, do Rostowa, na Petersburg i tu. Okej. Okay. Tutaj mam tysiąc siedemset jednostek, które zostanie wysłane tutaj. Szkoda, że nie można werbować na tym tym, nie? Rozmowy pokojowe. Hmm. Może jakiś taki lekki pokój byście chcieli ze mną? Proszę. Bo ja nie wiem, o co chodzi z tą Jugosławią, wiesz? Totalnie. Nie wiem, jakby Jugosławia dostała na przykład za te swoje wszystkie punkty, dajmy na to tutaj tereny T. Ja mam sześć punktów. Teraz mam dwa. Wyślij żądania. Okej. I co? No i dalej jest wojna, no. I Jugosławia się nie zgodziła, nie? Prawdopodobnie. Jugosławia... Yy, Okej, ty, nawet to nie wyszło źle. Tutaj nawet to okej wygląda, nie? Dobra. Mhm. Dobra. Git. Yy, podeślemy tutaj tak połowę jednostek, tu wyślemy połowę, wyruszacie do przodu dalej w ten sposób. Okej, dobra. Ale nie wiem, no zobacz, stary. Wiadomość wygasa jedną tur. Propozycja została odrzucona. Nie wiem, stary, usuń z sojuszu. Usunąłem Jugosławię z sojuszu, nie? Wyrzuciłem ją. No nie ukrywajmy, że jej troszeczkę nie potrzebuję i trochę mi krwi napsuła negatywnie, nie? Więc yy, trochę to jest irytujące. Tutaj czekaj, niech to przeleci wszystko. Ruchy Z S R R to pewnie będą, wiesz... Właśnie. Aha, no dobra, bo kliknąłem jeszcze jedną turę. Boże, kochany. Powoli, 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 bo ja nie wiem, ile tu jest tur.
Mhm. Dobra. Dobra. Teraz tak, jeżeli jest pokój, no to widzisz, to niestety tutaj to jest też ta Jugosławia, nie? Oj, oj, oj. Mm, rusz tu, rusz tu, rusz tu. Czekajcie, rozejdziemy się znowu. Zobaczymy, niech to wejdzie tak. Okej, dobra, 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 dobra. Mm, co teraz? Czy ja powinienem wypowiedzieć Jugosławii wojnę? Niby bym mógł. E, nie wiem, czy zdrada tutaj sojusznika ma jakikolwiek sens. Prawdopodobnie większy niż prowadzenie tej wojny. Ale nie wiem, no. Zobaczymy. Zobaczymy. Niech tu Z S R R y, zrobi kontrę jakąś wielką. Teraz ja wchodzę jednostkami. Okej. Mhm. No, Moskwa upada w następnej turze, chyba że ją wyzwolę. Dobra, tutaj wchodzą oczywiście jakieś beznadziejne jednostki, klasycznie. Yy, ty wchodzisz tu, ty lecisz tu, ty lecisz tu, ty lecisz tu, ty lecisz tu, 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 tu. Ty lecisz na Moskwę, tędy, ty lecisz na Petersburg, połową chociaż, ty lecisz tu i ty lecisz tu. Nie wiem, wszystko rozbija się o tą cholerną, że tak powiem, konferencję pokojową. Nigdy więcej Jugosławii w sojuszu. Albo jakiegokolwiek państwa, bo albo ja nie umiem robić tych konferencji pokojowej, albo ta Jugosławia po prostu jest chora. Dosłownie. Dobra, idź tak. Znowu trzeba powoli podchodzić na Moskwę, nie? Zobacz, jestem w stanie nawet wywerbować się na tyle, żeby ich ofensywę zatrzymać jakimś cudem, ale nie wiem, dobra. Ostatni raz robię pokój. Jeżeli oni się nie zgodzą, w sensie ta Jugosławia, to w ogóle ja bym ją stąd wyrzucił, nie? W ogóle tak. Nie wiem, żądaj wasalizacji, nie wiem. Ja bym tą Jugosławię stąd totalnie wywalił. Jeżeli się nie zgodzą na ten pokój, no to ja już się poddaję, nie? Po prostu. Dobra, ja już się chyba poddaję po prostu. Oh. Tu widzę, że jest, no właśnie, dobra. Zajmijcie mnie już. Zajmijcie mnie i Jugosławię. Już mnie to nie interesuje. Zrujnowali mi rozgrywkę w Age of History, nie? Jugosławia zrujnowała mi moją wielką Polskę. Prawie byłem w stanie, e, moi drodzy, zająć Związek Radziecki. Ale oczywiście, jak zwykle z winy sojusznika padłem. Porażka. Okej. Bywa i tak, że tak powiem. Takie jest życie. Ach, no dobrze.
Tryb widza. Wyjdź do głównego menu. To ja sobie jeszcze zobaczę w menu głównym, jakie są scenariusze i wy mi możecie napisać w sumie, co byście jeszcze zobaczyli. Tu jest druga wojna światowa, to graliśmy oczywiście. Brazylia, Great Emu, Second War, czekaj, tu, poczekaj, wróć i tu się właśnie zmieniało. Football War, ok. United States, Brazylia, współczesny świat. Co ty gadasz, że jest Modern Day? O Jezus. Ojej. Ale bym sobie zagrał jakimś na Modern Dayu państwem, nie? Na przykład stary Bośnią albo coś w tym stylu. Możecie mi dać znać, moi drodzy, co o tym sądzicie. Dziękuję wam wszystkim za uwagę. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka po więcej Age of History i zasubskrybujcie kanał, jak jesteście tutaj nowi. Filmy pojawiają się tutaj regularnie. Dzięki za uwagę. Co złego to nie ja. Buziaczki dla was i do następnego odcinka.